Historia hamburgera. Obecnie jest jednym z najpopularniejszych dań w Stanach Zjednoczonych, a także na całym świecie. Mowa tutaj o hamburgerze, którego początki sięgają XIII wieku, gdy to Mongołowie podczas swoich wojaży na stepach mieli problem z jedzeniem, wynikającym z braku zwierzyny, którą można byłoby upolować, oraz z braku drzewa, na którym można byłoby przyrządzić mięso. Więc sprytni wojownicy postanowili nosić mięso pod swoimi siodłami, dzięki czemu mięso było rozdrobnione i nadawało się szybciej do jedzenia. Wynalazek ten przeniesiony został do Rosji, gdzie stworzono tatara, a następnie poprzez handel pojawił się w Niemczech, gdzie to w mieście o wdzięcznej nazwie Hamburg sprzedawano hamburgerowe stejki. Do Ameryki trafił dzięki niemieckim imigrantom, którzy to serwowali hamburgerowe stejki na nowojorskim nabrzeżu. W 1885 roku Charles Nagrin zaproponował swoim klientom włożenie hamburgerowego stejka pomiędzy dwa kawałki chleba, żeby można było go łatwiej trzymać w dłoni. Inni sprzedawcy szybko podchwycili ten pomysł. Hamburger w dzisiejszym kształcie został wymyślony przez Fletchera Davisa, który to na targach w 1904 roku zaproponował swoim gościom bułkę z kotletem i warzywami. Niebawem w Kansas powstała sieć lokali, gdzie można było zjeść hamburgera przy stoliku, a nosiła nazwę White Castle. Ciekawostką jest, że w czasie I wojny światowej nazwa niemieckiego hamburgera została zmieniona na Salisbury Steak. Została jednak ona chłodno przyjęta, przez co ludzie nadal używają starej nazwy hamburger. Największy wkład w rozwój historii hamburgera mieli bracia McDonald's, którzy to otworzyli w 1940 roku pierwszy bar naprawdę szybkiej obsługi. I to by było, moi drodzy, na tyle. Pamiętajcie, piszcie swoje pomysły na odcinki oraz głosujcie na nie, dzięki czemu szybciej trafią do Nauki na Luza. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania kanału. Na razie, cześć!